Kto ty jesteś? Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju? Czym twa ziemia?
Moją ojczyzną!
Czym zdobyta?
Krwią i blizną!
Czy ją kochasz?
Kochać szczerze!
A w co wierzysz?
W Boga wierzę!
Czym ty dla niej? Wdzięczne dziecię. Coś jej winien?
Oddać życie!
Pięknie, bardzo ładnie powiedzieliście to. Słuchajcie, egzamin jest zdany na szóstkę. Teraz zapraszam przedstawicieli każdej grupy po jednej osobie tutaj na środek. Słuchajcie, wręczę teraz dla Was nagrody. Nagrody to są takie buźki odblaskowe, którą dostanie każdy z Was, jak będzie szedł do domku. Wasza pani podzieli te buźki i wręczy każdemu. Każda grupa otrzyma też taką flagę. Widzę, że wy macie swoje flagi, ale ja tu przygotowałam takie z orzełkiem, prawda, z naszym. Co to jest na tej fladze? Orzeł. A to jest, co to jest? To jest godło. Godło.
Taki Mateuszek.
Również kocham ją i ty, i ty. To ważna sprawa, to atmosfera właśnie jest. Wisła, pałac i góry, kwiatki zamek, idee i
Tomek górale zrobił.
Kochamy Polskę z całych sił. Również kocham ją i ty, i ty. Toruń z daleka pachnie, bo słodki zapach pierników kusi mocno nas. Podróż skończymy w Gdańsku, skąd szarym morzem można wyruszyć dalej w świat. Jesteśmy Polką i Polakiem, nie tylko fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Również kocham ją i ty.